Ja w międzyczasie... O, mamy kolejny telefon. Dobrze, bo jeszcze chciałem podpytać ciebie, ale jeszcze do ciebie wrócimy. Od kogo mamy telefon? Halo, halo?
Halo, halo.
Witam, witam.
Siema, siema.
Z kim mam przyjemność?
Mateusz.
Cześć Mateuszu, skąd jesteś?
Z Sopotu.
Okej, super. No to będziemy niedługo w twoich rejonach z galą.
No, super, czekam.
Dawaj, dawaj. Do kogo masz pytanie?
To tak, mam, mam pytanie do bratana. Mordo, czemu wyglądasz kurwa jak złomek i kiedy walka z dentystą?
Zapytaj się swojej starej.
Dobra, a byłeś kiedyś w zoo?
Byłem. Ojciec ci nie mówił?
No, no a kiedy cię wypuścili?
Zaraz jak jego wypuścili. Dwa dni po nim.
Dobra, dobra. No, do Narcyza żadnych pytań nie mam, bo tam już pewnie dużo dostał.
Dobra.
To teraz chciałem powiedzieć trochę o bonusie. Yy, ogólnie robicie zajebisty content, ale te wczorajsze rundki to była porażka. Słabo tak obrażać legendę polskich freak fightów. Bonus B G C zasługuje na wielki szacunek. Podobnie jak Mamed i Pudzian. Wczoraj bonus dostał za nic. Wstyd po prostu mordy. Murem za bonusem.
E, dziękujemy bardzo za uwagę. Ja się zgodzę z murem za bonusem. E, nie wiem, kiedy pisałeś ten elaborat, ale rundki ostatnie były bodajże w poniedziałek, nie wczoraj. E, ale ogólnie z sentymentem, e, żeby szanować i wspierać bonusa się zgadzam, e, bo wi-
No spoko, dobra, a kiedy poprawiasz wynik na W K?
Oj panie, wtedy kiedy będę w stanie go realnie poprawić. Ale mamy tutaj, mamy tutaj w studiu, ale mamy tutaj w studiu, mordo, yy, małą taką siłownię, więc ćwiczę, ćwiczę.
Dobra, trzy, trzymam kciuki.
Powrócę silniejszy.
No właśnie widziałem, że ostatnio tam wyciskane coś było.
Tak, ława zweryfikuje.
Dobra. Dobra, chłopakom życzę, żeby dali dobry show, powodzenia na gali i widzimy się na afterze. Siemano.
Trzymaj się. Hej, cześć. E, no tutaj pytania nie były zbyt e, sympatyczne. Często spotykasz się z taką agresywną reakcją w swoją stronę?
Telefonicznie może i ktoś się rzucać.
A, no właśnie.
Czy wiesz co, ja też prosiłem o pytania i to była taka szydera odnośnie tam zgryzu bratana i w sensie wiesz, ja kiedyś miałem odstające uszy i jakbym, nie wiem, ktoś zadaje takie pytania odnośnie czegoś wyglądu, no to na przykład, nie wiem jak tam bratana, ale mi na przykład nie ruszało już po jakimś czasie, jak ktoś tam się pytał o odstające uszy, więc dlatego nie mam pytań, nie?
Mhm. Mhm.
Dlatego takie telefony.
Operowałeś uszy, czy coś robiłeś z tym, czy?
No operację miałem.
No, widzisz, no. E, zaraz po prostu, gdybym był złośliwy, powiedziałbym, że musisz uważać, żeby, żeby, żeby tak, żeby się uszko temu misiu nie odkleiło w oktagonie.
Żeby jeszcze raz, no. No. Tak, tak, tak.
No a tobie mógłbym powiedzieć, że będziesz miał z Narcyzem niezły zgryz e, dwudziestego ósmego.
Dentysta. Tak.
E, po prostu e, jak, jak bić, to wszystkich porówno.
Tak.
E, kochani, czekamy na wasze kolejne e, telefony. E, myślę, że to jest jedna z tych walk, która rzeczywiście jest bardzo ciekawa i bardzo też nieoczywista, bo w momencie, kiedy został ogłoszony Bratan, to większość osób się spodziewało, no kto? Alberto. I wiele osób miało też, no dobra, ale jak to, ziomki i tak dalej, no ale ludzie chcieli to zobaczyć. Z tego co wiemy, kontuzja jakaś tam się w Alberto...
No, coś tam, coś tam. Ale już teraz już jest wyleczona.
O, no to dobrze wiedzieć.
To dobrze wiedzieć i mamy nadzieję, że Alberto też będziemy mieli okazję zobaczyć. A tymczasem mamy kolejnego gościa na linii. Kogo witam? Kogo goszczę?
Kogo witam, kogo goszczę? Kamil z Gdyni, witam serdecznie.
<laughs> Witam serdecznie, to mój tekst. No nie mój. Kiedyś chyba gdzieś tam w takim programie na jedynce było używane, tam gdzie były te takie rafandynki. Zawsze mi, zawsze mi się to bardzo podobało, zawsze od tego czasu powtarzam. Dobrze, Kamilu z Gdyni, także masz blisko do gali. Do kogo masz pytanie?
Tak, nawet, dwa, no, nawet mam dwa pytania, do Józefa Bratana konkretnie.
Super.
E, więc to jest tak, czy dostałeś tę walkę ze względu na przyjaźń z Malikiem? I drugie pytanie, czy myślisz, że twoja muzyka wybiłaby się, gdyby nie on?
Jeszcze raz.
I jeszcze tak szybciutko do cesarza, kto nie wysłał nudasa dupeczce, niech pierwszy rzuci kamieniem. Pozdrawiam.
A, dzięki, dzięki, no.
<laughs> Dobrze, no to pytanie do ciebie. Yy, czy myślisz, że masz walkę tutaj ze względu na przyjaźń z Malikiem? To jest pierwsze pytanie.
Myślę, że tą walkę mam dlatego, bo jestem gdzieś tam już w świecie, tam już mnie ludzie poznali. Także to był pierwszy motyw, a druga to jest to, no tak jak mówiłem w wywiadzie tam, którym już nie pamiętam dla kogo, że pewno tak, gdyby nie ta, że to jest federacja gdzieś tam związana z Malikiem, to bym się nawet nie pokazywał, bo... A to było proste przecież, że tak, jak tu G M dwa L, tak, coś Malik tutaj tworzy, to wiadomo, że jest też okazja dla, i, i dla nas, tam wiesz, ja tam nie mam ograniczeń jakichś tam, a że ze sportem jestem tam związany gdzieś, no to, to wiesz, no.
Mhm.
Wyzwanie jak wyzwanie.
No i drugie pytanie było, czy myślisz, że twoja muzyka miałaby okazję się wybić, gdyby nie Malik?
No.
Gdyby nie ta platforma, zasięgi.
Kurwa. Trzeba było mnie zap-, trzeba było mnie...
<laughs> Ale zastanowił się, powiedział, kurwa. <laughs>
Bo Pikacz nie działa.
No.
Yy, to trzeba byłoby mnie zapytać przed tym, jak... Zanim nagrałem ten kawałek z Malikiem.
Mhm. I co byś wtedy powiedział?
Co bym powiedział?
No. Co, co by po...
Że zobaczycie, jak nagram z Malikiem.
Co?
<laughs>
<laughs> Tak, no to jak powiedzieć bardzo dużo, nie mówiąc absolutnie nic, Kamilu. Dobrze, no i tutaj jeszcze coś było do cesarza, ale to rozumiem był bardziej, było bardziej stwierdzenie niż pytanie, tak?
Tak, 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 to była taka lekka wrzutka. Pozdrawiam was panowie i widzimy się w Sopocie na R P R. Trzymajcie się.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia, trzymaj się. No, dzisiaj bardzo mocno po Trójmiejsku, Sopot, Gdynia. Czekamy oczywiście teraz na Gdańsk, ale czekamy na gości e, telewidzów, e, nie wiem czemu ciągle mówię telewizów, po prostu widzów e, z całej Polski, zadawajcie pytania. E, I wracając tak do tego, co mi się w głowie też urodziło, to jest rzeczywiście bardzo ciekawa walka ze względu na to, że no, ludzie spodziewali się, że no ty, jak ty będziesz się bił, ludzie myśleli właśnie, że z raperem, ale jeśli chodzi o ciebie, no to ludzie też się spodziewali, że będziesz się bił z kimś z zerowym doświadczeniem, tak, że, że pewnie będzie to jakby drugi TikToker, że to będzie taka, nazwijmy to, cukierkowa walka, wiesz, że po prostu dwóch gości z TikToka.
Świata TikToka.
Ym, I yy, pytanie, Czy, bo teraz no wiemy, jest ta walka, o tym już pogadaliśmy. Czy gdybyś miał opcję, żeby walka była z jakimś TikTokerem, czyli też powiedzmy prawdopodobnie łatwiejszym przeciwnikiem, czy wolałbyś na przetarcie mieć kogoś łatwiejszego? No bo powiedzmy sobie szczerze, rzuciłeś się bardzo na głęboką wodę.
Znaczy, czy z TikToka, no znam takich kotów z TikToka, że no nie wiem, czy łatwiejsza byłaby jakaś.
No zależy w sumie o kim, o kim mowa, no bo jeżeli, jeśli byłby to Kamil Kosakowski, to myślę, że...
No nie no, znaczy, no jest jeszcze, też, też, też jest Kuba Trenuje, który no jest dosyć, dosyć potężny. No jest dużo chłopaków, wiesz, są też raperzy, którzy są no też no nam o tako, więc no z TikToka są też patyki.
Ja myślę, że teraz całe środowisko rapowe. O, o, zobaczymy, syneczku, kto będzie na o.
Znaczy, czy wiesz, no. Czy wiesz, ja mogę jakiegoś następnego rapera lać, nie? Ale chciałbym tam, w sensie...
O, tu widzę, że teraz jakieś aluzje są. Panowie, pamiętacie o tych pięciu minutach, nie?
No.
Nie no.
<laughs>
Ja, ja mogę brać rapera, e, youtubera jakoś bym nie chciał, bo nie, jakoś mi to nie siada.
Okej, no właśnie.
No i tiktokera, bo wydaje mi się, że tam jest na pewno dużo chłopaków, z którym... Tylko chciałbym, żeby kogoś, z kim, wiesz, będzie ogień, kogoś naprawdę nie będę, kogoś, kogo nie będę lubił, tak?
Mhm.
Więc jak ktoś ogląda tutaj, to może już jakieś, jakieś tam coś tam wy, wytaczać działa, tylko żeby to naturalnie było, a nie jakieś farmazony.
No.
E, nie, wydaje mi się, że to, to nie ma znaczenia tiktoker tam y, y, czy, czy raper. Mi ta walka odpowiada. No jak mówiłem, nasza walka jest no, najciekawsza, tak? No bo to jest na, na, najbardziej inna walka, no jeszcze te super fighty, y, trójka.
Mhm, mhm.
No ale nasza walka jest moim zdaniem, to main event, tak? To jest ta nie najważniejsza, tylko ta niżej, tak?
Main event to jest najważniejsza, co-main event to jest druga najważniejsza.
No to właśnie my powinniśmy to mieć walkę.
Okej, czyli, uwa- czyli uważacie, że wasza walka jest ważniejsza niż walka Masti Brodnicka?
No a Lil Masti co, co gala to jest taka, taka sama akcja, to, tak, to samo show, e, to szybko wchodzi, rozwala przeciwniczkę i tyle. I w, ty, w tym wypadku będzie tak samo, więc to nie, nie ma jakiegoś wow.
Myślisz, myślisz, że to jest takie oczywiste, wchodząc do ringu z mistrzynią świata w boksie?
Czy wiesz, no wydaje mi się, że Lil Masti szybko w parter i pozamiata, tak? Ja nie ujmuję, nie, nie ujmuję Brodnickiej, że ona nie potrafi, bo potrafi na pewno, tak?
No tak, no co, w sensie...
E, jest mistrzem świata, znaczy Najman też jest mistrzem Europy, z tego co pamiętam, tak? Własnej federacji, więc tutaj tytuł też nie ma znaczenia.
<laughs> Ja myślę, że na, na następnej gali to będzie pojedynek Brodnicka z Narcyzem, bo ja znam Ewę i ona raczej tego nie odpuści.
Znaczy ja jej nie... Ja, ja jej nie, nie ujmuję, ale wydaje mi się, że ta walka nie, nie jest dosyć ciekawa, po prostu tam są duże followers i dlatego ma ten status, a wydaje mi się, że nasza walka jest naprawdę jedną z ciekawszych. To jest inna walka, to nie jest rzeczywista walka, tak?
Mhm.
Bo tu może być bomba na bania, albo może być na napierdalanie tak naprawdę, więc tutaj ni, nikt się nie może spodziewać do końca, co tu będzie.
No dobrze, no ja y, o, o tyle, o, o tyle, o ile wydaje mi się, że miejsce Brodnickiej i Lil Masti w co-main evencie jest bardzo zasłużone, tak zgadzam się, że wasza walka na pewno będzie bardzo ciekawa.
Ja ci powiem tak, ja ci powiem tak, że co do naszej walki, że jak zawsze mnie pytają, z kim walczę, to mówię, że z cieniem, kurwa.
A tym, no.
<laughs> I to nie tym, o którym wspominał ten pan na górze,
Okej.
tylko z, z tym cieniem, wiesz.
No dobrze, z ostrym cieniem mgły. E, w takim razie lecimy z kolejnym telefonem. Kogo witam, kogo goszczę?
Halo, halo, słychać mnie?
Tak, słuchajcie, cześć.
Cześć, cześć, tutaj Karol K B K z Łobza. Arku, na samym początku chciałbym cię serdecznie pozdrowić. U- Uwielbiam cię.
Dziękuję serdecznie, bardzo mi miło.
Mam, mam pytanie głównie do, do, do Narcyza, ale, ale na poczekaniu jeszcze wymyśliłem do Józefa. Mogę najpierw do Józefa?
Oczywiście, proszę bardzo.
Józef Mordko, mam takie pytanie bardzo banalne. Jak się zapatrujesz na ewentualną porażkę?
Bardzo dobre pytanie.
Ja to odpowiadałem wszędzie.
Jako, jako mega faworyt.
Nie ma takiej opcji.
Ale przypuśćmy, przypuśćmy, że tak by się stało. Gdzieś tam jakiś lucky punch by cię dosięgnął, lecisz.
Ja powiedziałem ci...
Za...
Wiesz co, ja to, ja to nawet rozwinę, bo zobacz.
No.
On nie ma nic do stracenia. TikToker, który pokonał rapera, to jest szał.
No tak, no to o tym mówię.
Ale raper, który przegrał z TikTokerem, to już jest...
Ja mówię, jedna opcja jaka może być, to gdzieś tam, że jak będę wyprowadzał uderzenie, będę robił skrętówkę, to może se kostkę skręcić. To jest jedyna opcja, ale to i to nawet nie, nie dyskwalifikuje mnie do tego, bo nie, no nie dam, nie dam po sobie poznać, jak Bojka, kurwa, zawinę <laughs> i, i ogień dalej. <laughs>
Ale ja tylko chcę zwrócić uwagę, panowie i panie, zobaczcie, jaką oni długą drogę przeszli przez ten program Rundki. Na początku obaj spokojnie, a teraz jeden mówi, że może bić raperów, tiktokerów, każdy, kto mu się nawinie, a drugi, a drugi, a drugi mówi, że przegrać może tylko i wyłącznie sam ze sobą, jeśli sobie kostkę skręci, czyli jakby w rywalu zagrożenia nie widzi.
Bo to nie ma znaczenia.
No to